Warto było tu na pewno przyjechać z tego względu, że no jest to impreza, która jest naprawdę duża i dużo uczy przede wszystkim. I jest to dla mnie ważne, że nabyłem wiedzę już teraz, a nie za 4 kolejne lata, więc warto tak naprawdę przejść przez to, co przeszedłem i wyciągnąć z tego wnioski, ponieważ teraz widzę, jestem bardziej świadomy tak naprawdę tego, co mnie czeka na kolejnych igrzyskach. Bardziej łatwiej mi się przygotować psychicznie, mentalnie i na pewno to jest duży plus. Duży plus, który tak naprawdę jest lekcją od życia i na pewno spowoduje, że stanę się silniejszy przez to w kolejnych startach i do kolejnych igrzysk będę się szykował na pewno z większą jeszcze pewnością i zaciętością. Mam dopiero 21 lat, ludzie zawsze będą gadać, bo muszą, a ja robię swoje, robię swoje, bo wiem, że tak naprawdę ja dopiero rozwijam skrzydła, dopiero łapię doświadczenia. Ten rok jest dla mnie taki efektywny, więc rok temu takich rezultatów nie miałem. Startów również nie miałem, bo miałem pewne komplikacje. 2 lata temu również bardzo mało startów, więc gdzie miałem się rozwinąć? Dopiero ten rok jest tym, w którym rozwijam skrzydła, więc gadanie, że ja już powinienem być na szczycie, no to jest jeszcze takie śmieszne. No, droga w sukcesie tak naprawdę jest długoterminowa, to nie jest tak z dnia na dzień hop siup i wiem, że to jest kwestia czasu, może za rok, może za dwa, może za trzy, pokażę, na co mnie stać tak w 100% i będzie, wydaje mi się, ciekawie, ale to jest kwestia czasu i cierpliwości. Z każdym startem łapię to jakby do siebie, łapię tą taką pewność w tym wszystkim, w wykonywaniu tych różnych taktyk. Już próbowałem biegania z przodu, biegania z tyłu, biegania w środku, w różnych biegach szybkich, wolnych. Tu zostałem zamykany, tu jakoś mi szło, tu czasem nie <laughs> i no, doświadczyłem dużych tak naprawdę sytuacji na dystansie, więc łapię te doświadczenie, lecz co z tego, że technika techniką, lecz biegam z zawodnikami, którzy są ode mnie starsi, bardziej doświadczeni i wiem, że muszę się dużo jeszcze przygotować, bo jak będzie forma, to tak naprawdę taktyka to jest kwestia tak naprawdę, która przyczyni się w jakimś stopniu, ale to trzeba mieć formę, bo nawet jak taktykę będę miał lepszą, to co z tego, jak nie doścignę tego najlepszego zawodnika, bo nie mam formy. Brakuje mi jeszcze, wiem, że dużo zgrupowań w górach, wiem, że brakuje mi dużo jeszcze treningów, aby one się skumulowały w moim organizmie, w moich nogach, bo zawodnicy, którzy rzeczywiście mają teraz duże osiągi, to oni cały rok potrafią spędzać w górach, na wysokich górach i to powoduje, że oni już się obudowali. Bycie średniodystansowcem to jest rzeczywiście sztuka, która wymaga treningu wydolnościowego, a do tego potrzeba bardzo dużo czasu i lat, no i przede wszystkim treningów, więc ja wiem, że przede mną tak naprawdę jeszcze dużo pracy.